Nazywam się Danuta Matrańczyk, jestem doradcą zawodowym i trenerem Polskiego Towarzystwa Psychologicznego. Zapraszam Państwa do udziału w projekcie Kontrola Zarządcza. W tym projekcie prowadzę warsztaty rozwoju osobistego i interpersonalnego. Udział w szkoleniach kojarzy mi się ze zdobywaniem merytorycznej wiedzy, ale również z przeżywaniem ciekawej przygody, poznawaniem nowych ludzi, wymianą doświadczeń, nawiązywaniem współpracy. Czasem jedno zdanie usłyszane od uczestnika lub prowadzącego zajęcia jest wielką inspiracją do wprowadzania zmian w życiu zawodowym, ale również w życiu osobistym. Tak jest u mnie, mam również taką nadzieję, że tak może być u tych spośród Państwa, którzy zdecydujecie się wziąć udział w projekcie Kontrola Zarządcza. Jeszcze raz serdecznie zapraszam i będzie mi miło z Państwem się spotkać.